Vlogmas dzień 11. Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w bardzo świątecznej aurze, ponieważ ja na sobie mam dzisiaj świąteczną piżamę, mamy niedzielę, jest godzina jakaś 11, ja dopiero co wiecie zjadłam śniadanko, taki wolny poranek, ale zanim w ogóle wam wytłumaczę, czemu wczoraj nie nagrywałam, czemu w ogóle była obsuwa z dwoma vlogmaskami, właściwie to z jednym vlogmasem, tylko z dwóch dni połączonych. Po prostu streszczę wam ostatnie dni. To słuchajcie, chciałabym zaznaczyć, że dzisiaj jest po prostu tak vlogmasowa aura, że bardziej się chyba nie da. Ponieważ od kilku dni za oknem pada śnieg. Z tej perspektywy chyba nie widać, ale on pruszy cały czas i po prostu jest bardzo świątecznie, także może zanim zacznę wam wszystko opowiadać, to włączymy choinkę. Swoją drogą przestawiłam ją bardziej w kąt i nie ma już do niej takiego dostępu, żeby ją podłączać, także zobaczymy, jak to zrobię. Ale może to i lepiej, bo kable będą tak bardziej schowane. Oh yeah. I w ten oto sposób myślę, że możemy dobrze rozpocząć vlogmaska. No i słuchajcie, ta jednodniowa przerwa we vlogmasach jest spowodowana moimi urodzinami i właściwie moją imprezą urodzinową, na której dostałam te przepiękne balony, które w jakimś tam stopniu zdradzają też temat mojej imprezy dla znajomych, bo wczoraj właśnie była impreza dla rodziny, byliśmy w restauracji w Palmiarni, no i siedziałam sobie przy takich cudownych balonach, naprawdę było świetnie i nawet zaczęłam dla was nagrywać vlogmasa wczoraj, ale było mało ujęć i stwierdziłam, że to była ta rodzinna część, także zostawiłam wszystkie filmiki i zdjęcia dla siebie. Jak oglądacie moje Instastory, to widzieliście parę rzeczy z tej imprezy, także w ten oto sposób spędziłam prawie że cały wczorajszy dzień. Właśnie dlatego też tutaj stoją kwiatki, bo z okazji urodzin dostałam takie dwa piękne bukiety. Wydaje mi się, że to nie będą ostatnie, bo raczej na tej imprezie dla znajomych też coś tam dostanę, ale no tak mi się podoba, jak te kwiaty stoją na parapecie. Dlatego ostatnie vlogmasy mi kojarzą się właśnie z śniegiem za oknem, z kwiatami na parapecie, z tą konkretną choinką i z balonami, bo moi rodzice co roku dają mi takie balony i nawet wiecie, jak nie robiłam jakiejś konkretnej imprezy, to po prostu zawsze co roku dostaję takie parę balonów z helem i ja to tak uwielbiam, bo to tak ślicznie wygląda jeszcze w tym roku. To są najpiękniejsze balony chyba, jakie dostałam kiedykolwiek, bo to jest totalnie moja estetyka. No i właśnie po części temat mojej imprezy, tej głównej, czyli właśnie złoty, czarny. Także teraz już wiecie, jaka będzie kolorystyka, ale na pewno nie zdradzam wam głównego tematu, bo kolorki jeszcze chyba nie do końca zdradzają. A ja teraz muszę zmontować vlogmasa, którego miałam zmontować wczoraj, bo miał wczoraj wlecieć, ale właśnie przez to, że imprezowałam sobie z rodziną, to Tego nie zrobiłam. Także piję herbatkę, odpalam komputer i biorę się do roboty, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że było super i że było warto nie montować tego vlogmasa <laughs> i po prostu spędzić sobie ten czas właśnie na świętowanie mojej 18. Ale słuchajcie, nie bójcie się, że content z 18 urodzin wam przeminął i że nic wam nie pokazałam, ponieważ jeszcze będzie impreza urodzinowa dla znajomych, więc może o niej czegoś więcej się dowiecie później. Czy jest 15, a ja dalej nie wyszłam z piżamy? Tak, moi drodzy, ale wrzucam wam właśnie film. Za oknem dalej pada śnieg, także idę na spacer z Miluśkiem. Chyba to jest czas, żeby już się z niej <laughs> przebrać, ubrać się w jakiś dres, no i wyjdę w końcu na dwór, bo po prostu jest tak pięknie, no mówię wam, ja uwielbiam taką pogodę i wolę, żeby było mroźno i śnieg, niż taka, wiecie, ciapa, deszcz, nawet wiecie, z tą samą temperaturą. A zanim wyjdę, to wam jeszcze chciałam jedną rzecz pokazać, a od razu odpowiem na pytanka, że piżama jest z Pepco. Ona jest taka, wiecie, zwykła, ale była przynajmniej tania. A tutaj, słuchajcie, stoi już mój głośnik na moją 18. Ja wiem, że u wielu po prostu jest to jakiś wielki boombox albo dwa takie stojące na stojakach, natomiast moja siostra akurat miała taki jeden i mi pożyczy. Myślę, że głośność będzie w porządku, ale to się jeszcze przetestuje. Dzisiaj też chyba wpadnie do mnie Kuba, także pokażę mu to i on też oceni, czy jest git, czy nie. Idę sobie już z Luśkiem i jest tak pięknie. No sami zobaczcie, jakby aparat tego nie oddaje, serio. O, chyba jeszcze jedzie Kuba właśnie. Hit. Albo i nie? Albo i tak. Czy to Kuba? To Kuba.
Julka, zaraz dołączę do ciebie.
Dobrze! Winter Wonderland, moi drodzy. Ja się tak czuję. Nie widać, że mam słuchawki, ale uwierzcie, że teraz lecą akurat może nie piosenki świąteczne, ale piosenki z mojej playlisty urodzinowej. Jest cudownie. Zaraz jeszcze Kuba dojdzie, także okazuje się, że zrobimy sobie po prostu wspólny spacer. Na jednej ręce mam rękawiczkę, na drugiej co prawda nie, bo muszę trzymać aparat, także chowam i będę się zachwycać dalej tym śniegiem, a potem pokażę wam, jakie plany mam na dzień dzisiejszy, bo słuchajcie, ten śnieg wykorzystam w jakiś sposób, bo właściwie to liczę, że Kuba się zgodzi, ale no to już zobaczymy później. W takim momencie chciałabym pójść na sanki, ale to chyba jest dosyć nierealne. Kochani, Kuba do mnie przyjechał i uwaga, idę jeździć jego <laughs> samochodem, w sensie po prostu muszę przetestować, jak działają ABS-y, a dzisiaj jest idealna pogoda do tego. No i się zbieramy właśnie. Powiem wam, że jestem bardzo dobrym kierowcą, więc nie ma o co się bać, ale śmiesznie to wygląda, jak on nie siedzi na miejscu kierowcy. Jak ty tak jeździsz?
Dobra, nikt najpierw i...
A nie mogę sobie przytegować? A gdzie ty masz tą wajchę?
No i tak się właśnie nie jeździ, masz kolana dosłownie na kierownicy. No mniejsza.
Bo ja sobie podnoszę kierownicę zawsze.
Dobrze, włącz ten.
A, nie mogę sobie tego.
Nie, bo tego to jest ustawienie deluxe.
Patrzcie, jak on jeździ. Tak? I odsunięty do tyłu. Jeszcze tu najlepiej łapę wsadzić w kierownicę, żeby było zero kontroli. Lepiej zapnij pasy, <laughs> już zapnięte.
Że wszystko kompletnie inaczej. Śnieżyć, wyciereczki w górę? A, Boże, stop!
Raz, ale popsikaj trochę do siebie.
Hit, a to trzeba do przodu?
Przytrzymaj.
Jeszcze?
No.
Dobra, już jedziemy? A jak to wyłączyć?
No widzisz coś? No. Poczekaj, niech się odparują trochę szyby.
A jak to wyłączyć?
Co?
Wycieraczki są wyłączone?
Tak.
A co ty nagrywasz?
No ciebie.
No to staram się ciebie. <laughs> Nie wytrzymam! Kocham jeździć samochodem.
Nie chcę się wyostrzyć.
Wyostrzaj.
Jak?
To wyostrzaj, kliknij. <laughs> Dziad nie umie!
Nic się nie dzieje.
Jak ślisko! Słyszałeś, jak koła się zabuksowały? O Jezu.
No po chodniku jedziesz.
Dobra, jedziemy. Kochani.
Wolniej, wolniej. To jest ślisko.
I co mam teraz zrobić? ABS-a?
No.
To był ABS?
Tak.
Przeżyliśmy, słuchajcie, nie było tak źle, poradziłam sobie z ABS-em. Jak przewiozą nas po śniegu, to sobie poradzę, ale powiem wam, że to jest mega niebezpieczne, bo przypuszczam, że taka pogoda zostanie, że nic się nie zmieni i po prostu będę musiała w takiej prowadzić. Przynajmniej wiem, jak to wygląda. Kochani, ja znowu na dworze, bo jadę teraz z tatą na jakieś zakupy, żeby pokupować jeszcze rzeczy na moją osiemnastkę, jakieś talerzyki, pierdoły, ale też napoje. Ja znowu w świątecznej piżamie już się wykąpałam, bo jest późno, jutro od rana zaczynamy w ogóle matury próbne, także też mocno. Ale postanowiłam, że otworzymy sobie czekoladki, bo kalendarza adwentowego dawno nie było. Ja ostatnio jakoś mało jestem w domu, to nagle okienka niepootwierane, a więc tak, dziewiątka widzę, że nieotwarta. I tu mamy takiego bałwanka chyba, dziesiąteczka. To jest łabędź. 11 jest dzisiaj i jest tutaj. Jest to koniczyna. Na szczęście, nieźle. Teraz mój ulubiony. Jezu, jutro zjem 4 czekoladki, bo teraz już nie mam ochoty, no przecudownie. 9 jest tutaj. Mamy jakąś taką czerwoną. 11 jest tuż obok i to jest dzisiejszy numerek, więc go otwórzmy. Jest taka. A dziesiąteczka jest tu. I jest to jakaś taka. No, can't wait, żeby je zjeść, ale to nie nastąpi teraz. Milka, no to w ogóle wyzwanie. Dobra, zaczynamy od 11, bo ją widzę. I są to sanie Mikołaja, dziesiąteczka, autko i dziewiąteczka. Prezencik. No nieźle, ostatnio trochę prezentów dostałam, także śmiesznie. A ja, słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że byłam z tatą po napoje różne, naprawdę. Bo jeszcze jakieś pierdoły dodatki i powiem wam, że słuchajcie, nie kupiliśmy wszystkiego, co chcieliśmy. Trochę jestem, może nie to, że załamana, ale jakby dużo rzeczy jest takich, które jeszcze są nieogarnięte, a które powinny być ogarnięte. Także kochani, jeszcze dużo ogarniania przede mną, ale to nic. Mam nadzieję, że wszystko się uda. A teraz słuchajcie, żegnam się z wami. Pamiętajcie o moim Instagramie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!